Witam, dzień dobry moi drodzy. Sprawdzamy karty na trzynastego, trzynastego luty dwa tysiące dwudziestego piątego. Jeżeli macie urodziny, <clears throat> wszystkiego dobrego dla Was. No będę tak mówiła codziennie, słuchajcie. Mm, oby słoneczko jutro dla Was zaświeciło, byście dostali fajne prezenty, e, i żebyście czuli się w ogóle w środku dobrze. Tego Wam życzę. Karty na trzynastego, moi drodzy. Zobaczymy. Karty na trzynastego. Praca. Dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Rezultat dnia. Wasza rola, jaka będzie jutro. Zdrowie. Co wy macie w głowie? Miłość. Miłość. Wiadomość z góry. I karta wyrocznia, ale z innej serii, słuchajcie. Karta wyrocznia na trzynastego. I sprawdzamy, moi drodzy, pracę. Uuu, tu się zadzieje. No, powiem Wam szczerze, chyba wszystko tak zaczyna ruszać w tych, w tej pracy ostatnio, tak po tych kartach. E, Mogę sądzić, chyba styczeń był ciężki, trudny, a w lutym już tutaj nie wiem. Może słońce świeci, słuchajcie. Ja zawsze z tym słońcem, nie? Bo mnie pobudza na przykład <laughs> bardzo. Coś fajnego, coś się dzieje tutaj. Nowe jakieś początki. Może w ogóle ta karta mówi o jakichś awansach i takich różnych sytuacjach. Może być. Lepsze stanowisko, coś takiego. No proszę, przepiękne karty. Jezus Maria. Jak Wam się umowa kończy, to macie ją przedłużoną na lepszych warunkach. Gdyby była taka sytuacja. No, powiem Wam szczerze, fajnie się pokazuje. Szansa na większe pieniądze, na jakieś lepsze umowy w ogóle. Możecie dostać więcej niż oczekujecie. To się zdarza, słuchajcie. Może się naprawdę zdarzyć coś takiego. Może być taka sytuacja, że w ogóle pracodawca jest z Was bardzo zadowolony. <clears throat> Pokazujecie się w kartach takiego zapału, myślenia fajnego i tak dalej. Co przy domu? No też w ogóle rewelacja. Słuchajcie, no czwartek chyba przed piątkiem, przed walentynkami może, albo nie wiem. Też bardzo dobrze. Coś odchodzi w niepamięć, ale... Hmm.
Może być taka sytuacja, że kurczę, jeżeli wiecie co, przy domu niektórzy się rozstali na zawsze, to karty pokazują was w wielkiej mocy, powerze i nie wiadomo czym. E, może być taka sytuacja, że przy domu jesteście zadowoleni, ponieważ jakieś sprawy majątkowe na przykład ruszyły bardzo, związane z czyimś odejściem. Ktoś tam odszedł i tu karty pokazują mi, że była szansa na coś e, i w ogóle jest moc i power i wszystko idzie dobrze, moim zdaniem. No co ja wam tu mówię? Słuchajcie, jeżeli przede wszystkim pokazują się, słuchajcie, cztery karty <laughs> Wielkich Arkan przy domu, tak? No przepiękne karty, które mówią o tym, że może być duże jakieś zmiany, które przyszły, albo to, co wy teraz robicie, co załatwiacie, co się pojawia w waszym życiu. To jest bardzo przyszłościowe. To jest w ogóle taki moment, że to, co teraz się dzieje, naprawdę bardzo pozytywnie w przyszłości. Może się okazać, że macie bardzo pozytywne, nie wiem, sprawy poszły tak jak trzeba. To, co dzisiaj robicie, to właśnie na przyszłość robicie, że w przyszłości będziecie zadowoleni, że tak się potoczyło, tak się zadziało. Przepiękne karty. W ogóle jesteście przy domu e, Bogiem, że tak powiem. Co przyjdzie nieoczekiwanie. <clears throat> Powody do świętowania jakieś, może być zaproszenie. Może być, słuchajcie, jakieś zaproszenie, ktoś was zaprosi na walentynki, albo zaprosi was na weekend, albo zaprosi was na jakąś imprezę, albo zaprosi was po prostu, powie, chodź, wyjdziemy sobie gdzieś. Nieoczekiwana propozycja. Może być od osoby, która się odsunęła w jakiś sposób, ale tutaj karty mówią, że nie, może być taka sytuacja, że niespodziewanie przyjdzie zaproszenie z powodu tego, że trzeba uczcić coś, co odeszło. Tak mi te karty pokazują. Jaki rezultat dnia jutro? O. Gdzieś w środku hmm, nie dajecie sobie szansy na coś. Tak mi karty pokazują. Wszystko jest wokół, słuchajcie, super. Naprawdę. Tu jest wszystko super przy was. Dzieje się w ogóle dużo dobrych rzeczy, uważam. A wy nie dajecie sobie szansy na coś. Na co wy sobie nie dajecie szansy? Tak jakbyście mieli żal, że postawiliście jakiś warunek. Jeżeli się rozstawaliście z kimś, rozwodziliście albo jakieś sprawy tutaj, to karty pokazują, że możecie mieć jakiś żal do siebie, że coś nie wyszło. Wiecie, bo nawet rozstanie czy rozwód nie jest żadnym powodem do dumy, że nam się coś nie udało, nie wyszło, to to... Ja się kiedyś rozwodziłam i pamiętam, jak koleżanka do mnie zadzwoniła i powiedziała, słuchaj, no co, masz rozwód? No to chyba trzeba to uczcić. I ja tak, wiecie, sobie pomyślałam, że właśnie nie ma co uczcić, no bo to, że się człowiekowi coś nie udało, Coś nie możecie jakby przeżyć w środku w sobie. Taki rezultat dnia. Jakbyście mieli jednak gdzieś jakąś melancholię i smutek jutrzejszego dnia, że kurczę, tęsknota tu się pokazuje, postawiliście jakieś warunki, podjęliście jakieś decyzje, ale gdzieś taki jakiś smutek w was pozostał. Jak się robi spokój i cisza, bardzo często tak jest, że łapią nas wtedy jakieś takie, wiecie, łapie nas takie, takie myślenie, że kurczę, a może trzeba było inaczej, a łagodniej, a może jakoś, wiecie, mm, co w zdrowiu. <clears throat> Hmm. O Boże, cała jedna strona tak jakby was bolała, te karty pokazują. Hmm, ręce w ogóle, bardzo, łokcie, ręce, jakieś, nie wiem, zespoły cieśni albo coś w tym stylu tu się pokazuje u was. Natomiast generalnie te karty pokazują, że wykonujecie jakieś zajęcia, być może żmudne, albo ciężką pracę macie i dlatego karty pokazują, że te wasze ręce oberwały, moim zdaniem. Oberwały. Mm. Nie wiem, macie problem, żeby je podnieść do góry, w ogóle ból. Jedna strona się pokazuje, żebyście macie jakby problem z jakąś bardziej jedną stroną, ale tutaj pokazują się głównie ręce i jakieś zespoły, nie wiem, cieśni, łokcie, tenisisty, wiecie, jakieś takie rzeczy w tej karcie zawsze. Co wy macie w głowie? Zobaczmy. O, wyjdziecie do przodu, moi drodzy. W głowie to wy macie chyba dwie osoby. Tak jakbyście mieli trochę na oku dwie osoby. Mm, albo jest to jedna osoba, ale ona tak jakby wysyła sprzeczne sygnały albo zaprzecza. P- wysyła bardzo sprzeczne sygnały. W ogóle macie w głowie iść do przodu bardzo. Jesteście tutaj w karcie takiej osoby zdecydowanej. Mm, wiecie, czego chcecie, jeżeli chodzi o przyszłość, tak? Yy, bierzecie się moim zdaniem za coś bardzo konkretnie. Macie jakiś plan i bierzecie się za coś bardzo konkretnie. A co w miłości? Dla mnie posłucha w tej miłości tu się pokazuje. Jest ktoś, kto jest wam być może przyjacielem, ale z tego nic nie będzie, bo to wy odwracacie się i wy nie chcecie. E, może tutaj ktoś się chce z wami przyjaźnić, mm, jakaś osoba, która tam wam pomaga, czy coś takiego, chce się z wami przyjaźnić, żeby się do was zbliżyć, moim zdaniem, ale wy tego nie chcecie. Mm. W ogóle nie bierzecie jakby tej osoby, moim zdaniem, pod uwagę. Tutaj jest jakaś osoba w gronie znajomych z przeszłości, coś takiego. Wy nie chcecie wracać tam do tej przeszłości czy do tej przyjaźni. Nie chcecie tej przyjaźni. Chcecie miłości, chcecie kogoś, kto, nie wiem, w oko wam wpadnie. Mm, może być taka sytuacja, że jeżeli jesteście w jakimś partnerstwie, mm, to tu karty pokazują, że ta druga osoba wasza się w jakiś sposób stara, ale ona wam jest już bardziej przyjacielem niż, nie wiem, partnerem czy partnerką. Tak karty pokazują, a wy tego nie chcecie. No dobra, jaka jutro wasza rola? Zobaczmy. Czekaj, czekaj, nie wyrywaj się z niczym. Yy, czekaj, nie jest ci źle, tak? Te karty mówią. Po prostu czekaj.
O Jezu, i tu się pokazują, wiecie co, fajna się pokazuje realizacja marzeń. Hmm. Z jakichś powodów karty pokazują, że ktoś musi wyzdrowieć, żebyście wy zrealizowali swoje marzenia. Karty mówią cierpliwie czekaj. Nie jest ci źle. Może na jakiś kontakt, na, może na czyjeś wyzdrowienie. Nie wiem dlaczego. To nie jesteście wy chorzy moim zdaniem. Dla was spełnieniem by było, gdyby ktoś wyzdrowiał. Komuś by się polepszyło. Czekaj, spokojnie, tutaj jest wasza rola taka. Oczekiwać. Jaka wiadomość z góry dla was na trzynastego? Nie wiesz, którą drogą pójść? To zmień zdanie. Bo chaotyczna decyzja, czy jakaś nieprze... Inaczej. Jeżeli nie wiecie, czy kupić żelazko, czy mikrofalówkę, to karty pokazują nie kupuj niczego. Dlatego, że to będzie y, nietrafiony zakup w przyszłości. Tak mi się to pokazuje. Zmień zdanie. Y, dodatkowo jest pokazane. Jeżeli nie wiesz, jak postąpić, co kupić, jak zrobić, co myśleć o danej sytuacji, to nie myśl, nie kupuj, nie rób. Po prostu. Mm. Bo karty pokazują, że przyjdzie jakaś sytuacja, y, która cię poprowadzi. Czyli na przykład, jeżeli nie macie, nie wiecie, którą drogę wybrać, co kupić, co sprzedać, w co zainwestować, jak postąpić, jak się zachować, to karty mówią, może dlatego też waszą rolą jest czekać. E, karty mówią, że przyjdzie jakiś incydent, przyjdzie jakaś sytuacja już niedługo, która tak naprawdę wskaże ci drogę, wskaże ci ścieżkę. Hmm. Nie postępujcie pochopnie, jeżeli nie macie przekonania do jakichś spraw, nie róbcie tego, dlatego że rykoszetem to się odbije, tak? A karty mówią, przyjdzie incydent, przyjdzie sytuacja, przyjdzie moment już niedługo, gdzie mm, ty się mm, dowiesz po prostu, którą drogą pójść, co zrobić, yy, co myśleć i tak dalej. Karta wyrocznia dla Was to karta Zwierzęca więź. Stań w obronie wszystkich zwierząt. Kurczę. Oj, woziłam do schroniska, wiecie? Różne rzeczy, ale ja nie znam tej karty. W ogóle, muszę wam przeczytać. Nie znam kompletnie tej karty. Oj, to jest karta ostatnia. Masz wyjątkowe relacje ze zwierzętami. Świat potrzebuje, byś zabrał głos w obronie wszystkich zwierząt zamieszkujących planetę. Pomóż w ochronie dzikiej przyrody i ratuj zwierzęta, kiedy tylko możesz. Przekazuj datki na ich rzecz lub zaangażuj się w obronę ich praw za pomocą internetu. Przeznaczenie wolnego czasu na pomoc w schroniskach dla zwierząt powinno dać wiele satysfakcji. Może nadarzyć się okazja do zaadoptowania kota lub psa i zapewnienia mu pełnego miłości domu.
No, jeżeli macie czas oczywiście, bo często jest tak, że no nie mamy czasu, żeby się poświęcić dla zwierząt, ale uważam zawsze, że najpierw powinniśmy kochać ludzi. Mm, tak mi się wydaje, dlatego że znam bardzo wiele osób, którzy y, oni kochają na przykład zwierzęta, ale nie cierpią ludzi. I tego nie mogę do końca pojąć. <laughs> Dlatego, kurczę, zwierzęcia by nie skrzywdził, ale by zaciukał, wiecie, gdzieś tam najchętniej y, człowieka, tak? No może trochę przesadziłam. Mm, wszystkiego dobrego. Musiałam pogadać na koniec. Wszystkiego dobrego, buziaki, pozdrawiam, do usłyszenia.